Panie Danielu, czwarte miejsce w mocno obsadzonym turnieju Tatra Cup, no to chyba dobry rezultat dla reprezentacji Polski, też w takiej nie najmocniejszym składzie, który tu przyjechał do Popradu.
No tak, czwarte miejsce, zabrakło nam, można powiedzieć, trochę koncentracji w tej ostatniej trzeciej tercji, żeby dociągnąć ten wynik 2-1 lub zremisować i zająć trzecie miejsce. Ale to było, tak jak mówiłeś, bardzo silnie obstawiony turniej, także cieszymy się, że z takimi mocnymi przeciwnikami mogliśmy zagrać tutaj, nie słabszymi, i można się wiele z takich turniejów nauczyć i wiele wyciągnąć wniosków.
Pierwszy mecz dobry, wygrany 2-1, ten dzisiaj też. No Lew Poprad to zespół wiemy, będzie grał wkrótce w KHL-u, ale ten drugi mecz to takie spotkanie, o którym chyba chcielibyście zapomnieć. Z czego to wynikało, że tak no, dostaliście takie lanie od Niemców?
No, z tych wszystkich sytuacji, co później analizowaliśmy, wyszło z tego, że praktycznie z tych 7 bramek 5 my daliśmy praktycznie im prezenty i padły, także były indywidualne błędy, także mówię, ten mecz śmiało mógł się skończyć 2-1. Tak mówię, błędy indywidualne, błędy zadecydowały o tym, że ten wynik był taki wysoki i brak koncentracji.
Chciałem się zapytać, część ludzi w środowisku mówiła, że ten turniej może nie jest najbardziej potrzebny naszej reprezentacji, szczególnie w okresie, kiedy kluby są już na ostatniej prostej w przygotowaniach do nowego sezonu. No jakie jest zdanie reprezentantów Polski, którzy grali w tym turnieju?
Ja myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o nas, to my nie mamy co narzekać, bo takich partnerów do sparingów byśmy w klubach na pewno nie mieli, takich jak tutaj byli. Drużyna z DR-u przyjechała, drużyna, która będzie występowała w tym roku w KHL-u, silny Poprad, także ja myślę, że tylko powinniśmy się cieszyć, że z takimi rywalami możemy zagrać tutaj. I myślę, że ten turniej co niektórym pokazał, w którym miejscu jesteśmy i nad czym jeszcze musimy pracować.
Chciałem na zakończenie zapytać jeszcze o Krakowie. No wkrótce sezon, a te wyniki meczów kontrolnych nie napawają optymizmem.
No tak, można powiedzieć, że nie pamiętam, kiedy mieliśmy taki okres przygotowawczy, że my w sparingach dostawaliśmy takie lanie, ale muszę powiedzieć, że z całą pewnością od samego początku, tak samo jak i latem, bardzo ciężko żeśmy pracowali, także na lodzie trener daje wycisk nawet przed meczami. Ja myślę, że to powinno później, jeżeli troszeczkę odpuści, to później powinno to procentować. Tym bardziej, że trzeba podkreślić fakt, że mamy bardzo szeroką w tym roku kadrę zawodników, którzy się cały czas zmieniają i to jeszcze wszystko nie jest zgrane na tym etapie. Myślę, że w przyszłym tygodniu, pod koniec tego tygodnia już będzie znany ten skład, który będzie występował w lidze i jeżeli trener troszeczkę też nam popuści, myślę, że te nogi zaczną chodzić i te wyniki będą lepsze.